Cześć, czołem, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku trochę odbiegniemy od ostatnio wałkowanego u mnie tematu EAFC i zrelaksujemy się przy graniu w Minecrafta. Tak postanowiłem, że sobie nagram odcinek z Minecrafta. Dawno też nie grałem na tej mapie i muszę sobie poprzypominać na szybko, co tu miałem. No i teraz w tym odcinku prawdopodobnie poszukamy jakichś surowców więcej. Tak myślę. No, jakieś diamenty w sumie by się przydało znaleźć. Tak więc budulec mamy, wodę mamy, jedzonko mamy. Okej. Wszystko, co by się przydało, mamy. No i w tym odcinku w sumie po prostu będziemy szukać czegoś ciekawego. Diamenty chciałbym znaleźć. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Też na samym starcie zapraszam was do subskrypcji tego kanału, do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz żebyście dali znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć na tym kanale na przykład jakieś horrory, jakieś gry horrorowe. Czy, nie wiem, czy chcielibyście może osobny kanał do tego. Ja z chęcią bym sobie ponagrywał pewną gierkę. Tylko właśnie nie wiem, czy na tym kanale, czy na jakimś innym. Więc właśnie chcę się dowiedzieć od was, co chcecie. No i w sumie to pewnie trochę mi zajmie szukanie czegoś ciekawego. Ładnie to tak od tyłu atakować. Ja tu chciałem sobie pozbierać rzeczy ze skrzynki i zostałem zaatakowany.
Nieładnie to tak. To było blisko. Okej, przydałoby się w sumie zregenerować. Tu nic nie ma. No to eksplorujemy dalej. Tylko że trzeba się cofnąć i pójść prosto. O! No to ciekawe. Wykorzystałem wszystkie moje pochodnie. No to nieźle. Tam nie idziemy. No spoko. Zaczęły w siebie nawzajem strzelać. Wow! Ale dziura. Co mu się stało?
Tyle? Oczywiście, że nie. No chyba na dół trzeba iść. Zbadać. Nie no, tutaj nas kieruje bardziej do góry. To spróbujemy zejść tam na dół. Do tej dziury. Tam. Okej. Jesteśmy już. Szybka reakcja. Ale tu nic nie ma. No i trzeba z powrotem na górę wyjść. No dobra. To kierujmy się ku górze. To zbadajmy może te tunele. Może tu coś ciekawego będzie. Wow. A miałem nadzieję, że tam będzie coś ciekawego. Tam jest jakiś pajączek. No nic ciekawego zbytnio nie widzę.
O! Coraz niżej jesteśmy. Ale to i tak nam nic nie daje. O! Nie zauważyłem głodu. I co tam dalej jest? Nic. No, także teraz postaram się jakoś wrócić. Ale w montażu wam to utnę, żebyście nie musieli tyle czekać. Tak więc widzimy się z powrotem po cięciu. Okej, jesteśmy już na górze. I co się okazuje, jest noc. Tak więc trzeba w ten sposób wrócić do domu. Co w sumie nie jest trudnym zadaniem. Tylko czy zdążę wejść do domu tak, żeby przespać noc? Na spokojnie. Tu zauważyłem, że mamy do zebrania. Tak więc pozbieramy. Wszystko posadzone z powrotem. Czy tutaj nam urosły ziemniaczki? Ale tylko jednego dało. Więc w sumie nie urosły na fulla. No to jeszcze poczekamy sobie. Tak więc idziemy na strych.
Po to, żeby odłożyć nasiona. I trzeba to zboże przerobić na chleby. Tu gdzieś miałem bloki. Tu strzały. Oraz kości. No i tak, tu też miał iść. Tutaj lazury, to żelazo. Złoto do przepalenia. Węgiel do pieca. Rotten flesza tutaj. Nici, nici. Nici chyba tu. Tak więc lecimy porobić chleby, poprzepalać złoto. Odłożymy sobie od razu te chleby na górę wraz ze zbożem. Przydałyby mi się tabliczki w sumie do oznaczenia tych skrzyń. Ale to się zrobi kiedy indziej. Brakuje nam w sumie jednej nici, byśmy mogli wędkę zrobić. Ale nie mam w sumie zamiaru wracać teraz do tej kopalni. Jak dopiero byliśmy i badaliśmy to. Tak więc w sumie chyba bym zakończył na tym odcinek. Tylko się to złoto przepali. Ile ja mam w ogóle dyrta na górze? Nie, tu. Dużo. Idziemy zalepić dziurę. Żeby ładnie to wyglądało, to wypadało zalepić.
Odkładamy do skrzyni. I bierzemy złoto, które też odłożymy sobie od razu. No i na tym bym zakończył ten film. W sumie. Żegnam się z wami, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć, czołem i na razie.